Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji i dzisiaj także unboxingu. Dzisiaj mamy karty Golden Tarot of the Renaissance. E, bardzo ciekawe obrazy, złocenia. Zobaczmy, bardzo jestem ich ciekawa. Ostatnio coś bardzo ciągną mnie te, mm, przyciągają te epokowe właśnie takie, wiecie, kostiumowe, piękne, e, karty, obrazy. Jak widzicie, tutaj już widać te złocenia, jak w niektórych taliach, prawda, pozłacanych. Z tej strony to pudełeczko wygląda w ten sposób. Mhm. I to złocenie tutaj już jest widoczne. Z drugiej strony w ten sposób. Wydawnictwo Las, Lo Scarabeo, widzimy tutaj skarabeuszka. Z boku, jeżeli ktoś z Was chce sobie przeczytać, zobacz. No ale tutaj mamy nazwę, mamy Giordano Berti jako autor i prace plastyczne Jo Dworkin, siedemdziesiąt osiem kart Hot Stamped in Gold, czyli na gorąco nakładane złoto, with divinatory explanations, czyli są jakieś tutaj wyjaśnienia wróżebne, jakby jakaś instrukcja będzie też. I tutaj mamy drugą stronę. Mhm. One of the most mysterious tarots of the past, unearthed after more than five centuries. Czyli jedna z najbardziej takich e, tajemniczych tarotów, talii przeszłości, jakby odkopana e, po więcej niż pięciuset latach. Zobaczcie. Enriched with an elaborate gold leaf, the deck is for the first time complete with rich miniatures inspired by Renaissance astrology. Czyli wzbogacone właśnie przez te złote ozdoby. Po raz pierwszy kompletny ze złotymi miniaturami zainspirowanymi przez astrologię renesansu właśnie, więc bardzo ciekawe to jest dla mnie też wszystko. U góry mm, mamy Lo Scarabeo i na dole jeszcze, jak zawsze, i widzimy, że tu jest kilka języków. Ok, zobaczmy sobie do środeczka. Mhm, pudełeczko takie mięciutkie, klasyczne, prawda, do przechowywania. I tu też mamy taki języczek, który umożliwia, pomaga otwarcie. Jak się to sprytnie zrobi, to nie trzeba używać nożyczek. Ok. <clears throat> E, tak, tu mamy kartę i tutaj jest ta instrukcja. Może zobaczmy najpierw, co w niej e, jest. Och, to jest ten zapach taki, który uwielbiam. Bardzo, bardzo lubię ten zapach, słuchajcie, który tu się pokazał. Niektóre karty właśnie tak pachną. Raczej papier, to raczej chodzi o papier. Mhm. No dobra. Estensi Tarot, Golden Tarot of Renaissance. Co tu mamy za języki? Angielski, włoski, hiszpański, francuski, niemiecki. Tu jest jakiś duży rozkład, który pewnie będzie tam gdzieś opisany troszkę. Prezentacja na początku opisane, o co chodzi, rys historyczny, fantastycznie, można sobie tu poczytać, ja na pewno to zrobię później. Tak, e, później mamy e, ten rozkładzik tutaj. Tak, można sobie zrobić, słuchajcie, to jest e, ogromny, ogromny, to co jest tutaj, prawda? Głęboka wiedza. I później mamy ten opis każdej karty, jakieś podpowiedzi. Mhm. I tutaj wielkie arkany nazywane są y, triumfi, prawda? Bo tak to było na początku. I na przykład mamy, że mm, głupiec i tu jest jako strangeness, czyli takie bycie dziwnym troszkę jakby, takie coś dziwnego. E, I mamy kilka haseł, kluczów takich e, w ustawieniu prostym i później e, upside down, czyli w tym ustawieniu odwróconym także mamy, no tak po trzy hasła widzę, że są. I w ten sposób jest to przeprowadzone przez każdą kartę wielkich arkan, czyli tych triumfów. Każda karta jest jakimś tytułem, czyli to jest fajne. Na pewno to poszerza informacje, szczególnie dla osób e, takich początkujących. Dobra, później mamy małe arkana podzielone na dwory. Tu mamy kielichy, pentakle i tak samo jest zrobione, czyli hasło przewodnie danej karty energii, później ustawienie proste i odwrócone, z tym, że tu jest tylko odwrócone jako U, że upside down, prawda? Tak, i mamy kielichy, mamy pentakle, buławy, miecze. No i tyle. I później już przechodzimy do kolejnego języka. Tak, i na końcu jeszcze jest kilka informacji. Ja mam wydruk z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Scarabeo. Mhm. No dobrze. O, takie są tyły, więc ciekawe bardzo. Na pewno ten herb, jest to opisane w tym rysie historycznym pewnie na początku. Jest taka ładna złota rameczka na około, ale to jest jak farba, prawda? Nie ma tu tych złoceń prawdziwych. Natomiast tutaj, kochani, jak najbardziej te złocenia są. I teraz zobaczmy, tutaj mamy nazwy w tych językach. Pierwsza karta, tu nawet jest to złocenie, słuchajcie. Pięknie, uwielbiam tego rodzaju mm, takie bajery, <laughs> prawda? Że tak powiem. O, i teraz zobaczcie. Mamy tutaj, um, no właśnie, będzie tu trzeba odczytać, co my tu mamy, odszukać. Mhm. Tutaj mamy te kilka nazw. Chalices, czyli to jest kielichy, tu jest jeden, czyli as kielichów. Zobaczcie, tu trzeba po prostu na początku wczytać się, żeby zrozumieć, prawda, żeby sobie poukładać, co jest czym, bo nie jest to klasyczny tarot, jest to tarot historyczny, więc może się to różnić od tego, co znasz. Widzimy ramkę szerszą z tej strony, żeby napisy się zmieściły. Naokoło jest też taka cieniutka. Bardzo ładny tutaj wykończony w ten sposób też taki wzorek. Pięknie to wygląda. Go druga rameczka taka odcinająca. I to złoto tutaj zobaczcie, jak ono się świeci, lustrzane po prostu aż odbicie. Na złocie też jest jeszcze taki, taki wytłoczony jakby wzór. Mhm. No i tyły już widzieliśmy. Dobra. Ok. To idźmy po kolei. Zobaczmy sobie teraz następną. To jest e, dwójka kielichów. Ciekawe, że akurat tak jest ta talia rozpoczęta, prawda? Mhm. Tutaj mamy trójkę kielichów. Mhm. Bardzo ciekawe. Czwórka kielichów. I te takie porozdzier- porozdzierane szaty, prawda? Mhm. Tutaj piątka.
Jak na tamte czasy, słuchajcie, że tu taka nagość, to to jest po prostu aż szok, <laughs> że coś takiego wtedy, prawda? No wiadomo, renesans, jeżeli chodzi o obrazy, gdzieś tam, no to tak, ale takie karty, które gdzieś tam w społeczeństwie były przekazywane, prawda? To mam na myśli, gdzieś używane. Mhm. Tutaj mamy siedem kielichów, osiem. Zdecydowanie powiem Wam, talia kolekcjonerska, historyczna. Gdyby się chciało czytać z tych kart, no to trzeba by trochę popraktykować, żeby... No i też trzeba znać już te znaczenia, bo tutaj nie do końca widać jakby, prawda? Jeżeli miałaby to być taka talia do pracy konkretnej, no to powiem Wam szczerze, tutaj jest wystarczająco dużo miejsca, żeby napisać sobie jakieś hasła, na przykład jeżeli się jest początkującą osobą, a chciałoby się pracować na takim niezwykłym, historycznym tarocie, to tutaj jest miejsce wystarczające, żeby zapisać chociażby ze dwa przynajmniej hasła związane z daną kartą. Ja jestem bardzo za tym, żeby sprawiać karty tarota takie indywidualne, żeby kreować, budować, żeby być odważnym w tym. Mhm, tutaj mamy knave, czyli jakby paź. No tu nie ma miejsca już, tu byśmy już nie poszaleli, zobaczcie, bo jest na całej długości. Nazwy są w różnych językach. E, paź kielichów. Tak. Tutaj mamy rycerza. Mhm. Tutaj mamy królową i król. Mhm. Dobrze, i teraz przechodzimy do drugiego dworu kolejnego, czyli tu mamy pentakle i znowu zobaczcie, tu jest jeden, czyli as e, pentakli, prawda? Tutaj mamy dwójkę pentakli, trójeczka, Czwórka pentakli. <clears throat> Piątka. Hmm. Szósteczka. I tu teraz spojrzałam na stopy, kochani, to zobaczcie, to, to nie jest ludzka stopa, tylko jakby jakiegoś ptaka drapieżnego. Wow. I sześć pentakli. Bardzo ciekawe. Um, tu do tego to by się przydała taka książka, wiecie, żeby wyjaśniła właśnie ten rys historyczny każdej karty, o ile w ogóle istnieje coś takiego, skoro te karty gdzieś tam były odnalezione dopiero po kilkuset latach, w znaczeniu odkopane gdzieś tam, <laughs> prawda, i ktoś się tym zainteresował, postanowił powielić. Mhm. Na pewno jest to super ciekawe, że mamy możliwość takie historyczne karty przeglądać. No właśnie nie sprawdziłam, e, tak szybciutko przeszłam tutaj, z którego to jest roku. Mm, tak. E, jakby niewłaściwie nazwane, jedynie siedemnaście kart e, przybywa, znajduje się w bibliotece w Paryżu, w tej Bibliotece Narodowej. E, By, zostały namalowane we Włoszech w Ferrara około tysiąc czterysta siedemdziesiątego roku. Czyli zobaczcie. Tak, no i tutaj ten rys jest dalej rozwinięty. To już zostawimy. Kto będzie chciał, to sobie wiadomo doczyta. Mhm. I tu znowu mamy pazia pentakli. Teraz mamy rycerza pentakli, królową. Ja stworzę, kochani, taką playlistę. E, nie wiem, jak ją nazwać, karty historyczne, czy hmm, karty tarota z zarysem historycznym, bo już kilka mamy na kanale takich recenzji. Będą kolejne.
Czekają w kolejce jakby. Więc jeżeli byście chcieli poznać więcej tego rodzaju talii, zobaczcie sobie linka pod spodem właśnie z playlistą, gdzie będzie więcej tych kart. Muszę zastanowić się nad nazwą właściwą, ale myślę, że tarot z rysem historycznym to jest dosyć dobra nazwa. Ale jak wpadnę na coś lepszego, to, to zwróćcie uwagę. Na pewno link będzie pod spodem. Dobrze, i teraz mamy, kochani, buławy i tu mamy asa buław i zobaczcie, ktoś siedzi na drzewie, ciekawe. Bardzo ten, dlaczego, prawda? To mnie ciekawi, dlaczego akurat tak to tu jest pokazane. Ciekawe, czy można dotrzeć do, do jakiegoś opisu. No tu powiem wam, jest jakaś makabra, <laughs> bo widzę tu krew. Ehm, tak. Coś tu się wydarzyło, ale dobra, zostawmy. <laughs> Mhm. Tak, tutaj mamy trójkę buław, czwóreczka. Piękne to złoto jest, to faktycznie jest wyjątkowe. Mhm. Mamy szósteczkę buław, siódemka, <clears throat> osiem, dziewięć buław i dziesięć. Ok. Tak, i teraz lecimy dalej. Chociaż powiem Wam, zauważyłam coś ciekawego i chciałabym Wam to też pokazać. Zobaczcie, tu w rogach czterech zmienia się kolor jakby tych, tego ostatniego kwadracika. Tu jest jasno-niebieski przy kielichach. Później przy pentaklach mamy takie złote jakby kwiatuszki. I teraz przy buławach, no takie czerwone, prawda? Dobrze. I tutaj dalej mamy jeszcze pazia też buław. I też nadal są te czerwone właśnie narożniki. Później mamy rycerza.
Mhm. Mamy królową i mamy króla, który tutaj wygląda, słuchajcie, jak królowa. Znaczy taka buźka troszkę kobieca i sukienka, prawda? Więc hmm. Okej. <clears throat> I teraz e, mamy już miecze. I tu widać, że znowu ten kolorek jest taki ciemniejszy, granatowy jakby. Mhm. I tu mamy asa mieczy. Następnie dwójka mieczy, trójeczka, czwórka, mhm. Piątka mieczy, szóstka. Powiem Wam, że tu mam mnóstwo pytań. Dlaczego tak? <laughs> Dlaczego w ten sposób? A tutaj nie ma jakby tych podpowiedzi. Ciekawe, czy gdzieś jest taki tarot tego rodzaju z książką. Jeżeli ktoś z Was zna, a masz ochotę zapisać w komentarzu dla innych osób, to napisz proszę. Oh my gosh, zobaczcie. Tutaj królowa mieczy, tak? Dobrze? Nie, przepraszam, dziewięć mieczy i jakby mm, krew tryskająca, jakby ścięta głowa. Czy to jest jakiś pomnik tu? Ale makabrycznie <laughs> powiem wam, jak tak zobaczyłam. Od razu mi się skojarzyło. I tu mamy dziesięć mieczy, no właśnie. Mhm. Tak. Tak, i tu mamy dworskie dopiero. Tak, tu mamy pazia mieczy. No te stroje na pewno są ciekawe, prawda? Można tak dotknąć tego renesansu troszkę. Tutaj mamy rycerza. Mhm. Królowa mieczy. I mamy króla, w sumie też w sukience, także no, pewnie wtedy wszyscy chodzili tak w takich strojach. Ok. I tu nam się pokazuje, co to mamy. A, wielkie arkana na końcu, zobaczcie. No tak, bo zero jako głupiec, the fool. Mhm. Tak. Ciekawe, że wielkie arkana są na końcu, prawda? Pierwszy raz chyba widzę coś takiego. Teraz mamy maga.
Arcykapłanka, cesarzowa, cesarz, arcykapłan. Mam takie poczucie, że <clears throat> niektóre z tych kart zostały zaczerpnięte jakby ich wizerunki z innej talii, właśnie takiej historycznej, bo tutaj tych było niewiele, prawda? Jakby które przetrwały, więc podejrzewam, że tak to właśnie zostało tutaj zbudowane. Pewnie to jest tam opisane w tym rysie historycznym, tym, w tym początku. Mhm. Ale fajnie, że to zostało tak połączone, bo możemy zobaczyć, prawda, w całości. Tutaj mamy koło fortuny. Mhm. I też siła jako jedenastka, a sprawiedliwość jako ósemka. Tutaj w tej talii. Mhm. Mamy wisielca. Śmierci. Śmierci chciałam powiedzieć odrodzenie, ale tu patrząc na tą kartę to chyba e, tak. <laughs> Okej. Widzę, że niektóre obrazy są powielone, tylko po prostu dostosowane jakby do... E, to, to, ten obraz już wcześniej się tu pojawił. Już znajdę, kochani, żeby wam pokazać, o czym mówię. O, dokładnie. Zobaczcie. Jakby podobne, tylko odbicie lustrzane, troszeczkę zmieniona szata. Prawda? I tutaj mamy sprawiedliwość, a tutaj jest umiarkowanie. Dobrze. <laughs> O, jaki diabeł. No tak. <laughs> Jakie nogi, zobaczcie. Jakiś właśnie taki drapieżny ptak. Mhm. Wieża. Gwiazda. Tu mamy księżyc. Słoneczko. Mhm. I tu mamy sąd ostateczny.
Świat. O, i karta zakończenia. I to są właśnie te inne historyczne, o których mówię. Visconti Tarot już mamy na kanale kilka nawet talii. To ja to wrzucę wszystko w tą playlistę właśnie historycznych tarotów. Golden Botticelli Tarot chyba czeka na, w kolejce, jak dobrze się orientuję, i Golden Tarot o Klimt tego nie mam, ale też zastanawiałam się, jakby ktoś z Was chciał na przykład, bo to też jest właśnie foliowane na złoto, tak podobnie, więc też taka kolekcjoners-, kolekcjonerska talia. Oczywiście tych talii historycznych jest więcej. Zapraszam do tej playlisty, kto by z Was chciał się przekonać, zobaczyć. Mhm. Okej, zmierzmy sobie teraz wielkość, chociaż tak widzę, że to jest chyba klasyka. Mamy około sześć i siedem centymetra na centymetrów dwanaście, czyli klasycznie. Jeżeli chodzi o jakość trwałość, to to jest taka klasyczna Lo Scarabeo jakość, miękkie, elastyczne, powlekane. Mm. Dosyć ładnie te różki wyglądają. Ich karty się dosyć dobrze trzymają, mają jakąś taką swoją technikę. Nie są twarde, są bardziej z tych elastycznych, z tych miękkich. Niektórzy sobie to bardziej cenią niż te twarde, grube. Więc porównując do tych twardych, to to jest na zasadzie osiem grubości, ale jeżeli chodzi o jakość, a trwałość faktycznie, to znając te karty, to ja uważam, że to jest dziesięć, jeżeli chodzi o karty miękkie i elastyczne. Jeżeli chodzi o tą drugą notę, no to kochani, historii się nie ocenia, <laughs> więc tu oczywiście, że damy maks dziesięć, ponieważ jest tu ogromny rys historyczny, nota złota folia. Też przepięknie to wygląda, prawda? Nie ma tu tych złoceń z boku. No może by to dodało tu takiego smaczka, prawda? Skoro są złocone, mogłyby być też tutaj złocone. Ale to jakby ktoś sobie życzył, zawsze można sobie nanieść to złocenie samemu, prawda? E, tak. Czy coś jeszcze tutaj chciałabym Wam, kochani, dodać? Może Wy powiedzcie, jak myślicie, jak Wam się to podoba, czy bylibyście w stanie pracować z tego rodzaju e, kartami, prawda? Czy ktoś się z Was interesuje, kolekcjonuje te historyczne mm, karty tarota? No ja już mam, muszę przyznać, dosyć dużą, e, aż, się, aż, aż sama jestem zaskoczona, e, że dosyć duża mm, już kolekcja jest u mnie właśnie tych kart historycznych.
I regularnie przyciągają mnie kolejne, więc ciekawe. Jest to też związane z energią konkretnych kart, które gdzieś tam, prawda, znajduję, więc pewnie też o to tutaj chodzi. Dajcie znać, czy pracujecie, czy znacie, czy byście kupili, co uważacie na ten temat. Jeżeli ktoś zna książkę, która by tutaj gdzieś, prawda, opowiadała troszkę o tym, to też proszę, podpowiedz, może dla kogoś będzie to wskazówka. Dzisiaj Wam dziękuję za uwagę, kochani. Cudownie, że jesteście jak zawsze. Śmiało piszcie w komentarzach, co myślicie, jak Wam się to podoba, czy byście kupili, czy absolutnie nie. Jak to widzicie. Tak, dajcie znać, jeżeli macie jakieś karty, które chcielibyście, żeby tutaj zobaczyć tą recenzję, to jak najbardziej postaram się zrobić. Utulam mocno i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!